Cześć, witajcie w pierwszym vlogmasie na moim kanale, czy tam też vlogsmasie. Madzia tak mówi. Moja siostrzyczka. No. Mój pierwszy vlogmas. Będzie ciekawie, gwarantuję wam to, bo <laughs> nigdy nie nagrywałam vlogmasów. Przypominam jeszcze, że filmy są vlogmasy do świąt, do 24 grudnia, są aż 3 razy w tygodniu, we wtorek, piątek i niedzielę o 18, więc serdecznie zapraszam Was w każdy właśnie ten dzień. No, a u Madzi codziennie fajne konta też zapraszam. Występuję tam, więc jeszcze bardziej <laughs> zapraszam. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale, bo moim marzeniem jest zdobyć 3000 subskrypcji do końca 2023 roku. I bardzo Wam za to dziękuję, jak dobijecie, nawet nie, to pewnie będzie mało brakować. Ale każda subskrypcja się liczy, więc zejdź tam i zostaw suba. Dziękuję Ci bardzo, łapeczkę też możesz zostawić i komentarz, jak nie są zablokowane. Widzimy się, jak już będę robić kalendarz adwentowy dla Madzi, bo właśnie dla niej robię. Dzisiaj jest pierwszy z dwóch odcinków zrobienia tego kalendarza, więc zrobię 12 okienek, a w drugim odcinku zrobię kolejne 12, więc będzie 24. A powiem Wam, będzie ciekawie.
And if we all just float away, so far from where we came from, to find a new angelic place, all our mistakes are undone. A new beginning without end, a new release without pain. Would we repeat our faults once more? Would we not know how to change? Hard to carry around without feet on the ground. Before I spread my wings, say farewell to this town. City skyline on fire. Street lights shine with desire. Wind blows against my skin. Currents pushing me high. And if we all just float away, so far from where we came from, to find a new angelic place, all our mistakes are undone. A new beginning without end, a new release without pain. Would we repeat our faults once more?
Would we not know how to change? Hard to carry around without feet on the ground? Before I spread my wings, say farewell to this town. City skyline on fire. Street lights shine with desire. Wind blows against my skin. Currents pushing me high. And if we all just float away, so far from where we came from, to find a new angelic place, all our mistakes are undone. A new beginning without end, a new release without pain. Would we repeat our faults once?
No więc siódmy element, znaczy w sumie nie element, tylko siódme okienko niestety mi się zgubiło, więc muszę je zrobić jeszcze raz. Chociaż nie mam na to ochoty kompletnie. No ale trzeba. Ale to może na końcu, może się znajdzie. Okej, nie wnikajcie, że nagrywam to w takich randomowych momentach i siedzę w tym samym miejscu, bo <laughs> najpierw robiłam ten kalendarz, a dopiero teraz to mówię. Później będę montować, no. Jutro wstawiam ten odcinek, a nawet nie zaczęłam montować. I dopiero nagrywam, jakoś połowę nagrałam już. Super vlogmasy! Na styk! Jak już widzieliście, w sumie skończyłam. Ojej, jak jestem... Wiem, dziwna jestem, nie skończyłam jeszcze. Nie rozumiem się bez. Okej, pamiętajcie, że filmy 3 razy w tygodniu, we wtorki, piątki i niedzielę o 18. Widzimy się we wtorek, ale najpierw skończę tą laleczkę. I wiem dlaczego, nie wiem dlaczego nie zrobiłam tych spodni. Dlaczego w sumie? A, no tak, to było zaplanowane. Nie było jakby co. No więc Madzia będzie musiała sobie zrobić drugą połówkę. Albo to będzie w 13 dniu.
Może dam jednak to do 13 dnia, ok? Czyli w drugim odcinku znowu spoiler, zapraszam na drugi odcinek. Okej, ale bez zbędnego przedłużania, które już było bardzo długo, ja kończę. Ale ta czerwona kredka jest dziwna, już wam pokażę. Popatrzcie, sorry za kadr. Okej, poprawię kadr. Ej, nawet się dobrze trzyma, tylko widać tutaj taśmę trochę. Bo jak koloruję sobie, to to mi tak podjeżdża. Popatrzcie. Ja mam taką kredkę, muszę tutaj trzymać, to jest mega niewygodne. No ale cóż, ja nie wiem, czemu tutaj was narysowałam. Nie wyszło, muszę to zamazać jakoś. No to widzimy się na przebitkach. Wreszcie to pokolorowałam, tak mnie ręka boli, teraz szybko to wytnę. I w międzyczasie, jak to kolorowałam, wpadłam na pomysł, że fajnie by było zrobić, uwaga, kolejny spoiler, fajnie by było zrobić zielony dół, bo jak jest czerwona góra i zielona, to jest kolory świąt chyba. Coś takiego, bo mi się kojarzą i chyba wszystkim. No, więc teraz wycinam i się widzimy, jak wytnę, jak okleję taśmę. Piękny mrak. A i chyba nie będę jej pakować, bo to by zajęło dwie kartki A4.
Po aż 6 minutach patrzyłam, ile trwała ta nagrywka, znaczy no ten klip jeden. To jeju, to było tak długie, tak okropnie, taka żmudna praca. Przynajmniej coś widać, że coś zrobiłam. Znaczy w sumie to, no nie tak dużo zrobiłam, no. Ale to jest takie męczące nawet. Tak mnie ręka teraz boli i takie... Bo wiem, że to mi zajęło dużo czasu, strasznie było nudne, a prawie nic nie zrobiłam. Przez 6 minut tylko okleiłam jakąś połowę lalki taśmą. I przy okazji zużyłam jakąś połowę taśmy. No, ale dziwne, że jeszcze cała taśma nie poszła. O. No i widzicie, no jeju, ja z tym nie wytrzymam. Jest taki odstający kawałek i nie mogę go odciąć tylko dlatego, bo się klei, bo jest nie tak, że położony, że tutaj ma klej, tylko jest tak. I ja chcę to obciąć, ale się klei. Wreszcie chyba obcięłam, na szczęście. Jeszcze tutaj by pasowało tak zrobić, ale dziwnie to wyszła ta ręka, że jedna odstaje tak, no tak średnio wyszło, ale trudno. Najważniejsze są starania, widzowie, pamiętajcie. Jeśli chcecie mieć o wiele bardziej wymagające filmy na moim kanale, o wiele bardziej dopracowane, o wiele lepiej zmontowane, to musicie oglądać do końca, łapki w górę zostawić, subskrypcję, oglądać z innych kont nawet, bo chcę teraz dobić 4000 godzin, mam już ponad 500, więc no, a to trzeba w rok, a te 500 uzbieram jakoś pół roku, nawet więcej. Więc teraz trzeba się bardzo postarać, żeby włączyć to zarabianie. I co? No lecimy dalej. A w międzyczasie, jak sobie do was gadałam, to już całą taśmę zdjęłam. No. No, ostatnia rzecz. Serio? Serio? Zapomniałam o siódemce. No trudno, będzie coś na szybko.
Jakaś zagadka. Znaczy, no nie to. No, kolorowanka, nie wiem. Wykorzystam obrzeża tego. O, tutaj jest sporo miejsca, więc mogę tutaj skorzystać. O, jakoś tak. Ej, fajnie by było zrobić takie, że to jest... Ej, że trzeba ułożyć krajobraz. Chociaż to długie będzie. No, no. Tutaj będzie tak. Sorry, nie chce mi się już znowu tego montować jeszcze więcej. Madzia będzie musiała ułożyć z tego krajobrazu. Albo nie, będzie musiała zdecydować, co to jest. Napiszę na przykład tutaj, że to jest wiosna, bo jest trawa. Wiosna. Wiem, nielogiczne. A tutaj jest... Serio. Nie nagrywałam tego. Nie wiem, na czym skończyłam. Siódemką dla Madzi będzie wtopa z mojej strony. Okej, kończę ten filmik, bo nie mam pamięci w telefonie, a muszę jeszcze zmontować i to na jutro, nie wiem, co mogę usunąć, nie wiem, niczego nie wiem. Proszę, dajcie suba, proszę bardzo, proszę, dajcie suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dla Madzi siódemka to jest takie zaspy, no, że musi zgadnąć, która jest należy do wiosny, a która do zimy. Zima to zaspy, a wiosna to trawa. No, zostawcie proszę suba, filmy 3 razy w tygodniu, we wtorki, piątki i niedzielę o 18:00. Zapraszam was na wtorek i pa!